No dobra, przyznajcie się, ilu z was, dokładnie tak jak ja, wypatrywało jakiś czas temu na niebie tych legendarnych kolorowych zórz polarnych, które obiecywały nam wszystkie nagłówki, a potem zamiast spektaklu zobaczyliśmy, no cóż, zwykłe ciemne niebo. Oficjalne prognozy NASA i NOAA zapowiadały, że obecny 25. cykl słoneczny będzie wyjątkowo słaby, najsłabszy od ponad 100 lat. Mieliśmy dostać spokojne i niemal uśpione słońce, a tymczasem nasza gwiazda kompletnie zignorowała ten scenariusz. Jej aktywność dosłownie wystrzeliła w górę, wielokrotnie przebijając prognozy i udowadniając, że grupa naukowców, której alternatywną teorię latami lekceważono, miała tak naprawdę rację. Ale co to oznacza dla nas? Z jednej strony to największa od dekad szansa na prawdziwe, spektakularne zorze, a z drugiej realne zagrożenie dla naszych satelitów, sieci energetycznych i całej technologicznej cywilizacji. Dlaczego więc naukowcy tak bardzo się pomylili i co tak naprawdę zgotowało nam Słońce? O tym w dzisiejszym odcinku. Żeby zrozumieć, co tak właściwie dzieje się ze Słońcem, musimy na chwilę cofnąć się do podstaw i przyjrzeć się naszej gwieździe z bliska. Oczywiście nie na tyle, żeby się spalić, ale podejdźmy tak blisko, jak się da. Słońce to nie jakaś tam idealnie gładka, statyczna kula rozpalonej materii, tylko potężny, dynamiczny reaktor termojądrowy, który miewa swoje nastroje, a konkretnie jest bardzo dynamicznym procesem. Już w XIX wieku astronom amator Heinrich Schwabe, cierpliwie licząc plamy na Słońcu, odkrył, że nasza gwiazda przechodzi przez regularne, trwające średnio 11 lat cykle aktywności. Mamy okresy tak zwanego minimum słonecznego, kiedy na jego powierzchni dzieje się niewiele. Słońce jest spokojne i niemal pozbawione plam. A potem nadchodzi czas maksimum słonecznego. Słońce pokrywa się wtedy ciemnymi plamami, które jednak wcale nie są chłodne. Mają temperaturę około 4000 stopni Celsjusza, no ale na tle jeszcze gorętszej powierzchni Słońca wydają się dla nas ciemne. Co ważniejsze, są to gigantyczne obszary o niewyobrażalnie splątanym i potężnym polu magnetycznym. To właśnie w tych rejonach gromadzi się energia, która w pewnym momencie musi znaleźć ujście. Kiedy te linie magnetyczne pękają i łączą się na nowo, dochodzi do eksplozji. Słońce wyrzuca z siebie niewyobrażalne ilości energii w postaci rozbłysków słonecznych i koronalnych wyrzutów masy, w skrócie zwanych CME. Wyobraź sobie miliardy ton plazmy wyrzucone w przestrzeń niczym z gigantycznego kosmicznego działa, pędzące z prędkością milionów kilometrów na godzinę. Kiedy taki obłok naładowanych cząstek uderza w pole magnetyczne Ziemi, dzieje się magia. Nasza magnetosfera ugina się jak niewidzialna tarcza, a cząsteczki wiatru słonecznego kierowane w stronę biegunów zderzają się z atomami w naszej atmosferze. No i te zderzenia wzbudzają atomy tlenu, które świecą na zielono lub czerwono, oraz atomy azotu dające odcienie błękitu i fioletu.
I to właśnie, moi drodzy, jest zorza polarna. Im silniejsza aktywność Słońca, tym potężniejsze uderzenia wiatru słonecznego i tym wspanialsze i bardziej rozległe zorze. I tu dochodzimy do sedna zagadki. Obecnie znajdujemy się w trakcie 25. cyklu słonecznego. Oficjalne panele prognostyczne, w tym te z NASA i NOAA, bazując na trendzie z ostatnich dekad, przewidywały, że ten cykl będzie raczej słaby. Miał być bardzo podobny do poprzedniego 24. cyklu, który był najsłabszym od ponad 100 lat. Panowało przekonanie, że wchodzimy w okres słabnącej aktywności, może nawet w kolejne wielkie minimum. Mieliśmy spodziewać się spokojnego słońca, a dostaliśmy w zamian słońce z aktywnością w obecnym cyklu, która dosłownie wystrzeliła w górę, znacząco przewyższając wszystkie oficjalne prognozy. Liczba plam słonecznych jest o wiele większa niż zakładano, a częstotliwość potężnych rozbłysków i koronalnych wyrzutów masy przypomina raczej te z bardzo silnych cykli. Efekty tego odczuwamy właśnie na Ziemi. Nasza gwiazda najwyraźniej zignorowała scenariusz napisany przez naukowców, no i postanowiła zaimprowizować. Tylko pytanie brzmi, dlaczego doszło do tak dużej pomyłki w prognozach? Czy specjaliści od kosmicznej pogody brali pieniądze od reptilian i masonów za nic? Okazuje się jednak, że w świecie nauki istniał spór. Oficjalny model opierał się głównie na obserwacji siły pola magnetycznego na biegunach Słońca pod koniec poprzedniego cyklu. Było ono słabe, więc prognoza również zakładała słaby nowy cykl. Istniało jednak alternatywne podejście i, jak się teraz okazuje, znacznie trafniejsza metoda prognozowania. Grupa naukowców, w tym Bob Lemon i Scott McIntosh, od lat rozwijała teorię opartą na tak zwanych terminatorach słonecznych.
The Terminator.
Okej, nie takich terminatorach oczywiście. Według ich modelu na Słońcu wcale nie ma jednego cyklu w danym momencie, ale dwa, które na siebie nachodzą, tak jak fale. Fale magnetyczne poprzedniego cyklu powoli wygasają, przemieszczając się w stronę równika, podczas gdy fale nowego cyklu już narastają na wyższych szerokościach geograficznych. Kluczowy jest moment, w którym magnetyzm starego cyklu ostatecznie znika, czy też umiera na równiku Słońca. Ten moment to właśnie terminator. Naukowcy odkryli fascynującą zależność. Im krótszy jest czas między pojawieniem się nowego cyklu a terminatorem starego, tym silniejszy będzie ten nowy cykl. To trochę tak, jakby stary cykl zbyt długo blokował potencjał nowego. Jeśli szybko ustąpi mu miejsca, nowy ma przestrzeń, by urosnąć w siłę. W przypadku cyklu 25 ten okres był wyjątkowo krótki, co według tej teorii zapowiadało jego niezwykłą moc. I jak widać, ci, którzy interpretowali to w ten sposób, mieli rację, więc czapka z głów, chociaż nie mam żadnej czapki. Wygrali naukowy spór z dużo bardziej konserwatywnym podejściem. Zatem co to wszystko dla nas oznacza? Po pierwsze, w najbliższych latach możemy spodziewać się jeszcze więcej zjawisk, których w normalnych warunkach raczej nikt by się nie spodziewał. Maksimum słoneczne obecnego cyklu może być jednym z silniejszych w ostatnich dekadach, więc miejcie aparaty w pogotowiu, bo nocne niebo może nas jeszcze nieraz zaskoczyć.
A przy okazji dajcie znać w komentarzach, czy wam udało się zobaczyć te właśnie ostatnie zorze. Jeśli tak, to gdzie, bo ja niestety nie miałem takiego szczęścia i niebo było czarne jak diabeł. Ale wzmożona aktywność, moi drodzy, Słońca, wracając do tematu, to nie tylko piękne widoki, ale to także realne zagrożenie dla naszej cywilizacji, która jest uzależniona od technologii w coraz większym stopniu. No, po pierwsze satelity. Na orbicie krążą tysiące satelitów, od których zależy nasza komunikacja, nawigacja, GPS, prognozy pogody, czy też ostatnio i internet. Silna burza słoneczna może im zaszkodzić na dwa sposoby. Po pierwsze, może podgrzać górne warstwy atmosfery, która w konsekwencji spuchnie, zwiększając opór dla satelitów na niskich orbitach, a to prowadzi do ich szybszego opadania, czego przykładem była utrata około 40 satelitów Starlink na początku 2022 roku. Co gorsza, naładowane cząstki mogą po prostu usmażyć delikatną elektronikę, zamieniając satelity w kosmiczny złom. No i po drugie, sieci energetyczne. To chyba jeszcze większe zagrożenie. Burza geomagnetyczna indukuje w długich metalowych przewodnikach prądy elektryczne. A co jest najdłuższym przewodem w okolicy? No oczywiście linie wysokiego napięcia. Te niekontrolowane prądy mogą płynąć do transformatorów, przegrzewać je i dosłownie topić ich uzwojenia. Taka awaria to nie jest coś, co naprawia się w kilka godzin. Nie wystarczy przyjechać i pomachać kluczem. Produkcja i wymiana gigantycznego transformatora może trwać nawet miesiącami. Scenariusz, w którym całe regiony czy nawet kraje tracą zasilanie na tygodnie, nie jest więc wcale fikcją. Może się wydarzyć naprawdę. Choć dzisiaj oczywiście, żeby też uspokoić trochę, nasze sieci energetyczne są dużo bardziej przygotowane na tego typu obciążenia, a więc nie jesteśmy tak bezbronni jak jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Po trzecie, komunikacja i astronauci. Fale radiowe, zwłaszcza te krótkie, są zakłócane przez zmiany w jonosferze podczas burz, a to ma ogromne znaczenie dla lotnictwa i żeglugi, więc nie zapominajmy też o ludziach w kosmosie. Astronauci na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej są częściowo chronieni przez ziemską magnetosferę, ale podczas przyszłych misji na Księżyc, czy tym bardziej na Marsa, będą wystawieni na śmiertelne wręcz czasami dawki promieniowania, jeśli nie zdążą się schronić. Co więcej, niektórzy badacze, jak wspomniany Bob Lemon, sugerują, że to nie jest tylko jednorazowy silny cykl. Być może wchodzimy w zupełnie nową erę aktywności słonecznej, tak zwane Wielkie Maksimum Słoneczne, które może potrwać kilka dekad. A to oznaczałoby, że kilka następnych 11-letnich cykli również będzie znacznie silniejszych. Byłby to powrót do stanu z połowy XX wieku. Różnica jest taka, że wtedy nie byliśmy tak wrażliwi na kosmiczną pogodę. Dziś stawka jest o wiele wyższa, bo otacza nas o wiele więcej delikatnej elektroniki. I tak oto nasza codziennie pozornie spokojna gwiazda po raz kolejny przypomina nam, jak niewiele jeszcze o niej wiemy. I cóż, pokazuje, że musimy być gotowi na jej kaprysy. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Dzięki temu będziecie dostawać więcej naszych treści. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.